Jakub zaś był ojcem Józefa, męża Maryi, która urodziła Jezusa zwanego Chrystusem. A oto jak było z narodzeniem Jezusa Chrystusa. Matka jego była zaręczona z Józefem. Zanim jednak zamieszkali razem, poczęła z Ducha Świętego. Jej mąż Józef był człowiekiem pobożnym. Nie chciał jej zniesławić i dlatego postanowił rozstać się z nią po kryjomu. A gdy tak zdecydował, anioł pański ukazał mu się we śnie i powiedział: Józefie, synu Dawida, nie bój się przyjąć twojej żony Maryi, gdyż to, co się w niej poczęło, pochodzi z Ducha Świętego. Urodzi ona syna, a ty nadasz mu imię Jezus, gdyż on uwolni swój lud od grzechów. Gdy Józef zbudził się, uczynił tak, jak mu nakazał anioł pański.
Z jaką troskliwością i miłością święty Józef czuwa nad Maryją i Jezusem. Za to od nas należy się świętemu Józefowi wdzięczność i miłość. Czy tak serdecznie kocham świętego Józefa? Czy staram się korzystać z opieki, którą on otacza dusze wierne i oddane Jezusowi i Maryi? Muszę często i codziennie oddawać się pod opiekę świętego Józefa i starać się naśladować jego cnoty. Opiekunie Najświętszej Rodziny, święto Twoje na nowo uciekam się pod Twoją opiekę, strzeż mnie, broń mnie i uproś coraz gorętszą miłość ku Jezusowi i Maryi.